Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszna, kremowo-aksamitna jajecznica. Niby prosta sprawa, ale jak zrobić, aby była naprawdę kremowa? Do przygotowania tej puszystej jajecznicy potrzebne będą jajka, śmietana osiemnastoprocentowa, szczypiorek, masło, pieprz i sól. No to zaczynamy. Szczypiorek drobno siekamy. Do miseczki wbijamy trzy jajka i jajka roztrzepujemy widelcem. Na zimną lub letnią patelnię kładziemy kawałek masła. Wlewamy jajka. Zwiększamy moc kuchenki do połowy i chwilę czekamy, aż masło zacznie się topić. Przygotowanie kremowej jajecznicy głównie polega na mieszaniu. Masło zaczyna się topić, więc zaczynamy mieszać jajka na patelni. Początkowo na połowie mocy kuchenki. Ja mam na piątce. I aby uzyskać kremowo-aksamitną konsystencję i właściwy smak jajecznicy, przygotowanie zazwyczaj trwa około dziesięciu minut, oczywiście w zależności od ilości użytych jajek. I gdy jajecznica zaczyna się ścinać, zmniejszamy nieco moc kuchenki. Cały czas mieszamy i nie można w tym momencie zostawiać patelni ani na chwilę. Całość mieszamy tak, aby konsystencja jajek była jednolita. Można oczywiście zestawić patelnię z ognia, intensywnie wymieszać i wstawić ponownie. Najważniejsze, aby jajecznica za szybko się nie ścinała. I gdy uzyskamy konsystencję lekko ściętej jajecznicy, dodajemy łyżkę śmietany. I natychmiast bardzo intensywnie mieszamy. I gdy osiągniemy taką konsystencję, jak widać na filmie, jeszcze zmniejszamy moc kuchenki do minimum. Posypujemy solą, świeżo mielonym pieprzem i dokładnie mieszamy.
Jajecznicę oczywiście smażymy do uzyskania swojej ulubionej konsystencji. Posypujemy posiekanym szczypiorkiem. Wyłączamy kuchenkę i jeszcze chwilę mieszamy na gorącej patelni. Kremowa jajecznica jest gotowa. Zapewniam, że jest przepyszna. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!